Hello guys, dzień dobry w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was ze sobą na vlogaska z pakowania na najbardziej ekscytujący trip mojego życia. Ale najpierw mam pracę, <laughs> więc muszę ogarnąć pacjentów, a potem ruszam ogarnąć siebie, więc mam dzisiaj też taki self-care day i po prostu stwierdziłam, że zabiorę Was ze sobą, bo może będzie to dla kogoś interesujące, jak wygląda mój proces przygotowywania do wakacji, który zaczynam już tak naprawdę tydzień przed wyjazdem, a raczej kilka dni, bo mamy środę, jedziemy w niedzielę, ja od kilku dni już się ogarniam i pakuję, ale takie jeżdżenie po sklepach jak wariat to oszczędziłam Wam po prostu. Przejdziemy do tego pakowania konkretnego, ale przypominam, że ja mam ADHD, więc to może być trochę chaotyczny odcinek. Mimo wszystko zobaczymy, jak mi pójdzie. <laughs> Zostawcie mi łapki w górę, subskrypcję i tak dalej, i tak dalej. I co? Lecimy z tym dniem. Najpierw pracka, potem pazury, a potem pakowanie.
Prawdopodobnie niektórym będzie ciężko uwierzyć, ale to był mój pierwszy raz w życiu na pedicure. I pedicure, pedikurze, nie mam pojęcia, jak to się odmienia, ale nie ukrywam, bardzo się stresowałam. Nie wiem dlaczego. Robienie czegoś ze stopami zawsze mnie troszkę odrzuca i mam jakąś fobię swoich własnych stóp, ale jestem bardzo szczęśliwa, że to zrobiłam, bo czuję się 12 na 10 z tymi pazurami.
Pazurki zrobione. Teraz robię ekspresowo obiad i zaczynam pakować leki i kosmetyki, bo z tego zawsze czegoś zapomnę, dlatego wolę to zrobić dzisiaj jako pierwsze. Mam jakąś godzinę do ogarnięcia tego, zjedzenia i wyjścia, także challenge accept. Tu jest moja cała szafa z lekami. Najpierw wypiszę sobie, a raczej wypisałam już wczoraj, które leki na pewno muszę wziąć, żeby nie zginąć. Te spakuję na początku do takiej właśnie sobie siateczki przejrzystej.
Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale szczególnie przed dłuższymi wyjazdami mam ze sobą ochotę spakować całe mieszkanie i jeszcze mieszkanie sąsiada, żeby absolutnie niczego mi nie zabrakło, bo zawsze, gdy mam pod ręką wszystkie leki, których potrzebuję, wszystkie rzeczy, których potrzebuję, to czuję się znacznie spokojniejsza, a teraz, gdy wyjeżdżam na 3 tygodnie, to wiem, że i muszę wziąć rzeczy na jelita, i rzeczy na astmę, i jeśli czegoś mi brakuje, to zawsze sobie zapisuję, żeby dokupić. Poza lekami zabieram różne suplementy, no ale to pakowanie całe też wymaga dużo energii, dlatego w międzyczasie ugotowałam sobie obiadek.
Akurat w międzyczasie pakowania zrobiło mi się jedzonko. Mamy gulasz z tofu, z warzywkami, z sałatką i z pieczonym batatem. Ja zajadam i wracam do tego Armagedonu. Szczerze, ja wiem, że są ludzie, którzy kochają się pakować. Ja lubię się pakować, ale jak jadę gdzieś blisko, bo jakby jestem totalnie ogarnięta w tym, czego potrzebuję, na ile, ale jak jadę tak daleko, to jestem przerażona. Tym bardziej, że jeszcze boję się, że nie wiem, co mam spakować do walizki podręcznej, co mam do tej głównej, co jak mi się bagaż zgubi, więc trochę w sumie powinnam mieć podręcznej ubrań i leków i takie Jesus Christ, serio, wow. Nie spodziewałam się, że tak będę do tego podchodzić, bo jak pamiętam swoją pierwszą podróż tak daleką, to po prostu się spakowałam dzień przed i było okej. A dzisiaj pakuję się tydzień wcześniej i jestem przerażona i co chwilę muszę dopisywać do swojej listy coś, czego jeszcze nie kupiłam. Przeraża mnie to. Przeraża.
Kolejny etap pakowania to wstępne wybieranie swoich outfitów na wyjazd, a że jadę, jak już mówiłam, na bardzo długo, to tych ciuszków będzie naprawdę sporo, bo nie wiem, jak będzie z dostępem do prania, na pewno nie wezmę sobie jednego stroju na jeden dzień, ale to, co polecam każdemu, to planowanie outfitów całych, czyli całego stroju, łączenia różnych rzeczy razem, a nie brania po prostu, nie wiem, 20 koszulek, 20 spodenek, 20 spodni, wiadomo, no spodnie można nosić kilka razy, więc na pewno ich biorę znacznie mniej niż koszulek, ale tak, najpierw wybieram sobie w swojej głowie różne topy, te rzeczy, które muszą iść do prania, jeszcze wrzucam do prania, bo czasami tak bywa, jak coś długo leży w szafie, że jednak okazuje się, że wcale takie czyściutkie nie jest.
Krótka przerwa w pakowaniu na ogarnięcie kolczyków, bo przyszedł ten dzień, gdy muszę je skrócić, a dzisiaj jest tak wspaniała pogoda, jak widać, na ogarnianie takich rzeczy, że gdyby nie fakt, że mam tyle do ogarniania i latania po mieście, to pewnie leżałabym w domu pod kocykiem z herbatką, a tutaj trzeba biegać. O, jestem. Czy spędziłam jakieś 2 godziny właśnie jeżdżąc po Warszawie od sklepu do apteki, do sklepu, do drogerii, żeby właśnie podjechać pod siłownię, zalane deszczem. Tak. I dlatego trzymam w rękach jagodziankę, bo stwierdziłam, że skoro już tak jeżdżę po tych Bielanach dzisiaj, to zajadę do Deja. W końcu zaraz wyjeżdżam z kraju, nie będę miała jagód, jagodzianek pod ręką przez bardzo długi czas. Prawdopodobnie jest tu za głośno teraz, żebym do Was gadała. Zjadam jagodziankę jako swój pre-workout, lecę na trening, a potem pędem do domu do kolejnych pacjentów i do pakowania. Jest ten dzień totalnie szalony. Kolejny będzie nie lepszy, ale liczę, że może jutro uda mi się dla Was coś więcej na spokojnie siedząc nagrać. A teraz cheers. Właśnie tego dzisiaj potrzebowałam.
Trening done. Idę się moczyć teraz deszczem.
To tyle by było na tyle z tego mojego dzisiejszego pakowania. Kończyłam właśnie masaże. Jest godzina 21. Troszkę się zmęczyłam. I nie mam siły już tego, co tam za mną jest, ogarniać, więc chyba do pakowania wrócimy jutro. Najpierw mam pacjenta jednego, potem jadę do pacjentów do kliniki, a potem już troszkę wolniejszego czasu, także wracamy do pakowania jutro.
Żeby dać mojej usmażonej głowie trochę odpoczynku, musiałam iść w czwartek rano pobiegać. Generalnie, gdy mam taki czas jak teraz, totalnie zabiegany, gdzie muszę coś ogarniać, organizować, pakować i myśleć dużo do przodu, to nie idzie mi to najlepiej i zawsze czuję się, jakbym miała dosłownie usmażony mózg. Dlatego ten mózg potrzebuje dużo aktywności i dużo dobrego, odżywczego jedzenia, takie jak na przykład owsianeczki nocne i to jest moje ostatnio ulubione śniadanie. Jem praktycznie je codziennie, bo są gotowe dzień wcześniej, ja tylko rano dokładam sobie owoców, orzeszków i jestem gotowa.
Zuzia już ogarnięta w gotowości, czeka na pacjenta. Dzisiaj intensywnie pracowo, a potem może w końcu coś się popakujemy, ale też mam kilka fajnych planów na dzisiaj, więc dzień dobry, kolejnego dnia. Pracka w domu done. Teraz lecę z moim wielgachnym stołem do kliniki na tylko kilku pacjentów, potem jeszcze czeka mnie shopping. Wychodzę dzisiaj do kina z mamą na Barbie, bo już nie wytrzymam. Nie wyjadę z Warszawy, dopóki nie obejrzę tego filmu, więc mimo chaosu, jaki teraz jest, jadę na film.
Kolejna część pracki za mną. Lecimy dalej. Jestem troszkę głodna, więc mam kawkę w swoim plecaczku. Jezus, nie mam siły już tego targać, przysięgam. Chcę mieć swój gabinet. Manifestuję, słuchajcie, manifestuję, że kiedyś otworzę swój gabinet i nie będę musiała więcej dźwigać stołu, tylko będę miała jeden ładny, stacjonarny. Trzymajcie za mnie kciuki.
Lunchik po pracy, czyli powtórka z wczoraj, wczorajsze resztki gulaszowo, gulasz z tofu z warzywkami, sałatka i cukinia, bo wczoraj była wersja z batatami, ale batatów już nie ma, więc podwójna porcja gulaszku i cukinka, jam.
Totalne polecanko robić sobie dużo więcej jedzenia niż Wam się wydaje, że potrzebujecie i w takie zabiegane dni mieć gotowy lunchik zawsze, kiedy potrzeba. Yum.
A na deser zostało mi jeszcze trochę jagodziany.
Dziękuję sobie z wczoraj, że zostawiłam sobie coś na dzisiaj. Pychota.
Pakowania w tak zwanym międzyczasie ciąg dalszy. Mam jeszcze jakieś pół godziny, zanim muszę iść na paznokcie. Wyciągam sobie powoli wszystkie kosmetyki, które muszę zabrać. Będzie tego trochę i tym bardziej, że muszę to podzielić na... O, jaki piękny porządek, widzicie, jakby real life stuff. Muszę podzielić sobie to wszystko na dwie tak naprawdę kosmetyczki. Jedną taką, którą będę miała do samolotu, a drugą taką do bagażu głównego, no bo jednak będziemy trochę w tej podróży, a nie wiem, czy będę jechała bez makijażu, czy z makijażem, jeszcze nie zdecydowałam. Troszkę podmaluję, więc chciałabym potem to, wiecie, w tym długim, drugim locie ściągnąć, nałożyć jakąś maseczkę i po prostu przetrwać 7 godzin w wysuszającym powietrzu. Teraz jest ten moment, kiedy pewnie wszystko wywalę z tej szafki i będę decydować, co idzie gdzie i co w ogóle ze mną jedzie, bo też nie chcę zabierać wszystkich kosmetyków do makijażu, bo to jest bez sensu. No ale tak, to są zawsze trudne decyzje.
Pakując kosmetyki zawsze kieruję się po prostu schematem tego, jak się maluję, czyli wybieram ulubione rzeczy w takiej samej kolejności, w jakiej nakładałabym je po prostu malując się, więc biorę ulubiony podkład, kosmetyki do oczu, do brwi i to wszystko wrzucam naraz do kosmetyczki.
Nowe mani, dan. Jeszcze chyba nigdy w życiu nie miałam niebieskich paznokci, ale stwierdziłam, że why not? I bardzo mi się zaogniły moje azetesowe łapki. Nie wygląda to najlepiej, ale cóż, I'm embracing them. Co myślimy o niebieskim paznokciu? Dajcie mi znać, czy jesteśmy team tylko neutralne i różowe, bo ja zawsze tak, ja zawsze miałam tylko różowe, beżowe, czerwone, a teraz I don't mind it, ale mam wrażenie, że teraz będę się dziwnie czuła, że będą zwracały jeszcze bardziej uwagę w sumie na moją czerwoną rączkę, chociaż I like it. Wyglądają takie denimowo, jak moje spodenki.
Wieczór spędziłam z mami w kinie i na shoppingu i to był wspaniałe odsapnięcie od tego chaosu w domu.
Dzień dobry w piątek, piąteczek, piątunio. I jeszcze się z Wami dzisiaj nie odzywałam, bo po prostu od samego rana pędzę, właśnie wsiadam w samochód i jadę na lotnisko.
Nie, my jeszcze nie wyjeżdżamy, ale przyjeżdża mój dziadek, od którego muszę odebrać klucze do mieszkania, w którym będziemy mieszkać w trakcie naszej podróży. Także <laughs> jadę na lotnisko na 7 rano. Potem muszę pojechać do inspektoratu sanitarnego, bo Zuzia oczywiście ze swoim ADHD zostawia wszystko na ostatnią chwilę, a muszę załatwić pozwolenie na wywóz leków z Polski, bo inaczej mnie nie wpuszczą tam, gdzie mam jechać. A potem jeszcze ogarnąć to, żeby zostać pozwolenie do pracy, do Krajowej Izby Fizjoterapii. Także, i na 11 mam do pracy. Jak ja przeżyję ten dzień? Nie mam pojęcia. Od 11 do 16 mam pacjentów, a w międzyczasie muszę załatwić tyle rzeczy, że <clears throat> poranny rozruch na tym... O, chyba jest mój dziadek.
Okej, jedna rzecz załatwiona, klucze odebrane. Teraz zaczęło lać, a ja właśnie muszę iść do Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego załatwić pozwolenie na wywóz leków moich własnych na ADHD z Polski. I wiecie, kiedy miałam to zrobić? 4 miesiące temu. Czy to jest prawdziwy najgorszy dzień mojego życia, jeśli chodzi o ADHD? Tak, bo jak zawsze zostawiam wszystko na ostatnią chwilę i nie powinnam tego robić, wiem. Ale zostawiam wszystko na ostatnią chwilę, szczególnie jakieś papierkowe, umowowe rzeczy, czy takie rzeczy, które są właśnie bardzo formalne. I potem mam taką pikawę, że mam wrażenie, że zaraz dostanę palpitacji serca i jakieś mam po prostu anxiety od rana. Wszystko sobie sama zrobiłam i zostawiłam na ostatnią chwilę i jak mnie nikt nie przypilnuje, niestety to zostawiam rzeczy na ostatnią chwilę, a z drugiej strony nikt nie powinien mnie pilnować z takimi rzeczami, bo jestem dorosłym człowiekiem i powinnam być odpowiedzialnym człowiekiem. A zamiast tego zapomniałam o tym, że już mi się kończą leki na ADHD, więc umówiłam dzisiaj lekarza, psychiatrę online, który nie wiem, czy mi je wystawi. Muszę dostać te leki, bo ostatnio próbowałam z nich schodzić i dostaję wtedy ataków paniki. To jest najgorszy pomysł, schodzenie z leków tuż przed jakimiś wyjazdami czy rzeczami ważnymi. No po prostu psychicznie człowiek się rozpada i to jednak trzeba robić zawsze pod kontrolą lekarza, ja to wiem, ale po prostu Zuzia nawet przy ADHD i z lekami na ADHD ma potem problem, żeby kupić te leki, bo zapomina, że w sumie trzeba przeliczyć wcześniej, kiedy się skończą i umówić tego lekarza. Mój lekarz jest na wiem, nie wiem, po co wam to mówię. <laughs> Po prostu muszę się wygadać i mam pikawę straszną i boję się, że mi nie wystawią teraz tego zatwierdzenia i nie będę mogła wziąć tych leków w sensie na wyjazd i wtedy będzie lipa. Także idziemy teraz spróbować wywalczyć zaświadczenie, że mogę wywieźć leki na ADHD z Polski. Czy oczywiście leje największy deszcz, kiedy ostatni raz były największe upały? Jak najbardziej.
Koniec końców wszystko udało mi się załatwić. Przy okazji jeszcze podjechałam do galerii przed pracą zrobić swoje perfumy, a raczej wykorzystać voucher, który dostałam już rok temu, ale po prostu nigdy nie było mi po drodze z niego skorzystać, a że tracił już swoją ważność. A ja robię wszystko na ostatnią chwilę, to także z tym czekałam do ostatniej chwili i było to super zabawa.
Potem pędem do pacjentów, na siłownię, do domu coś zjeść i <laughs> finiszować ogarnianie, bo moje mieszkanie w tym tygodniu, przez to jak ja pędzę, to jest po prostu Armagedon i jakby bomba wybuchła.
Hello, dzień dobry. Kolejnego dnia witam się z Wami w swojej <laughs> niewyprasowanej koszulce. Ale mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio? Nie! Wczoraj był piątek, dzisiaj już jest sobota. Jezus. Wczorajszy dzień był tak absolutnie absurdalnie szalony, że <laughs> no nie nagrałam dla Was potem za wiele. Byłam na siłowni, ogarnęłam w końcu te leki, to pozwolenie na leki i nie będę kryminalistą za granicą w Ameryce, także uhu, mamy to! <laughs> Ale już potem po prostu wróciłam do domu, padłam, a potem jeszcze jeden pacjent napisał, że potrzebuje na cito wizyty, bo coś go łupnęło w plecach, no i miałam takie, kurde, dobra, 20:30, ja od 5 na nogach, ale dawaj, damy radę. No więc skończyłam późno pracę. Dzisiaj rano obudziłam się ponownie wcześniej, bo zaraz mam pacjenta, a przyjmuję w domu i jest mi wstyd, bo po prostu jesteśmy w jakimś Armagedonie. To, na co teraz patrzę, to jest po prostu masakracja, ale mam dzisiaj do spakowania wszystko, a jeszcze muszę pójść wydrukować prezenty dla mojej cioci i dla kuzynki, bo chcę im zrobić jakieś takie, wiecie, prezenty DIY za generalnie gościnę i za wszystko, no jak oni przyjeżdżają, no zawsze mają dla nas jakieś prezenty, więc ja też chcę coś dać, ale zrobić coś od siebie, więc musimy jeszcze pojechać do galerii, bo muszę kilka rzeczy oddać, spakować ciuchy, wstawić jeszcze jedno pranie, wczoraj już były 3 wstawione, w tym buty, a no jeszcze trzeba najważniejszą rzecz spakować, czyli jedzenie. <laughs> Więc ja już szykuję tutaj z jedzeniem, oczywiście będzie tona proteinowych przekąsek, bo w sumie nasz cały lot to będzie jakieś 17 godzin. Znaczy nie lot, cała podróż od wyjścia do domu do wyjścia do mieszkania dziadka to będzie jakieś 17 godzin, więc bardzo, bardzo dużo. A ja jestem głodnym człowiekiem, mamy jeden posiłek w samolocie, w tym drugim po przesiadce, no ale to jest wiadomo, to jest not enough. Zjemy pewnie jutro rano śniadanie w domu, a całą resztę musimy sobie ogarnąć, więc różne przekąski, pewnie jakąś bułkę jeszcze zrobimy, jakieś marcheweczki pokroję. Może generalnie nagram na Was, co będę jadła w trakcie całej tej podróży. Zobaczymy, jak mi się to uda, jeśli nie będę zbyt zestresowana, bo jestem bardzo zestresowana tą podróżą, nie ukrywam. Chciałam też dla Was nagrać jakiś try on haul z tymi wszystkimi rzeczami, które kupiłam, ale totalnie nie wiem, czy się wyrobię, ale mam rzeczy z Zarki, z Reserved i z Oysho, bo jeszcze po kinie z mamą poszłyśmy do Oysho i kupiłam sobie tak piękną sukienkę, tylko tatuś musi mi ją skrócić, więc jeszcze dzisiaj muszę pojechać do rodziców, <laughs> żeby tata mi skrócił. Znaczy nie sukienkę, tylko same ramionczka. Life is crazy. Mam jakieś 10 minut, zanim przyjdzie moja pacjentka, a wyglądam w ten sposób, więc ogarnę się i może pogadamy trochę później. Pakowanie już pełną parą. Mati jest już, jak widać, w połowie swojej zapakowany, a ja na razie wszystko tak po prostu Rzucam i rozrzucam. To jest w ogóle ta sukienka, którą kupiłam z Oysho z moją mamusią i powiem Wam, że jest przepiękna, ale widzę, że na kamerze totalnie nie widać tego koloru, jak on wygląda. Pewnie będziecie ją widzieć u mnie na vlogach z naszego wyjazdu. Tu mam jeszcze całego boksa z rzeczami z Reserved. Kupiłam sobie między innymi taką kieckę. Wiem, że to nie jest prawidłowy try on haul, jakiego byśmy chcieli, ale to jest taka kiecka bardziej na plaży. Możecie sobie wyobrazić, taka szydełkowata. Pod spodem mam powiedzmy strój kąpielowy i jest taka, wiecie, luźna, przewiewna, chociaż na plażować teraz nie będziemy. To jeden dzień na plaży będzie, więc się przyda. Kupiłam sobie też w Reserved spodenki 50% lnu, 50% bawełny. Leżą wspaniale. Mierzyłam je w sklepie w wersji S, te zamówiłam w wersji XS i po prostu wspaniale. Na przecenie w Oysho też dorwałam taki stanik do moich koszulek bez ramionczek. Tego na pewno Wam mierzyć nie będę. Słuchajcie, no był za 59 zł, a normalnie jest za 120, także wow, jest bardzo taki mięciutki. Wiadomo, to nie jest kolor mojej skóry, tylko to jest taki ciemniejszy, ale no kurde, ja to noszę pod koszulkami i tak. Kolejna rzecz, jaką zamówiłam, to taka też plażowa katana z Reserved. W promkach też były dużo tańsze, co prawda na mnie jest ciut za długa, czekajcie, zaraz Wam pokażę. Pokażę ją Wam nie w całości, ale tak, o, ona jest turbo długa, ale stwierdziłam, że kurde, ja mam i tak klapki wszystkie raczej takie wyższe, więc to też będzie fajne na jakieś plażowanie. To bardziej myślałam o kolejnych wyjazdach naszych bardziej morsko-wodnych. Wiem, czarny będzie ciepło mi na dworze, ale wolałam w kolorze czarnym niż w białym, nie wiem, bo wiem, że w białym to będzie zaraz u mnie po prostu czarne, więc już wolę mieć od razu czarny. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to w Reserved takie same spodenki, tylko w wersji białej. Wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam model, ale niestety strasznie prześwitują. To są te same, co tamte czarne, więc nie wiem, czy ich nie oddam jednak, bo trochę jednak prześwitują, a mi zależało, żeby nosić je z jakimiś body, więc body no to zawsze tutaj wiadomo widać. Kupiłam też w ogóle teraz na promocji w Reserved białą lnianą pościel, bo to też jest bardzo fajna opcja na lato. Wiadomo, nie będziemy teraz pod nią spali, bo wyjeżdżamy, ale jeśli jeszcze to oglądacie i są te promki na Reserved, to mega polecam, bo są w naprawdę spoko cenach bardzo fajne rzeczy do domu. Kupiłam też czarny spodzień, znowu mieszanka lniana, ale ja zauważyłam, że w takich spodniach się dziwnie czuję. Mimo że ma fajny skład, to wiem, że będę w tym chodziła dużo rzadziej niż bym tego chciała, więc to też idzie out. To samo z tymi jeansami, bo mam problem, że szukam jeansów z dziurami. Ja wiem, że one już nie są tak modne jak kiedyś, ale ja bardziej <laughs> stawiam na to, co mi się podoba, a nie to, co jest modne. Ale mam problem taki, że wszystkie jeansy jakoś dziwnie na mnie leżą. Może nawet założę i Wam pokażę. Problem mam z tymi jeansami taki, że wszystkie jeansy się na mnie dziwnie kończą. Mam wrażenie, że ani nie są przykrótkie, ani nie są przydługie i przez to wyglądają jak takie balony. I mam tak prawie w każdych jeansach, które mam, więc zawsze albo je podwijam, albo je Jakoś próbuję wyprasować, żeby się robiły na prosto, więc ja nie ogarniam, ale coś czuję, że te są takie se. Z przodu mi się podobały bardziej, bardzo, ale tak jakby dotąd, ale już tu, no nie ogarniam. Te też idą do zwrotu. Kończę na teraz swoją pogadankę, trochę rzeczy muszę wyprasować i lecimy do sklepów oddawać i kupować ostatnie prezenty, pierdoły i tak dalej. Generalnie crazy day, another day. Rzecz jeszcze, która idzie do oddania i chciałam Wam pokazać, to te spodenki, bo kupiłam je w Zarze w ostatnim odcinku, jednym z ostatnich Wam pokazywałam, ale kupiłam je w wersji 36, no bo mam problem z tymi 34, że zawsze lepiej wyglądają, ale jak mi trochę brzuszek rośnie, to niestety wtedy nie mogę oddychać, ale te jednak chyba są trochę aż za duże, bo jak zakładałam pasek, to wiecie, to się robiło takie no ale będę musiała przymierzyć, więc pójdę do Zarki jeszcze, zobaczę, czy jest rozmiar 34 w sklepie i wtedy sobie zdecyduję, czy wymieniam na mniejsze, czy oddaję. No, z tyłu mam taki problem, że widzę u dziewczyn jak chodzą, że to zawsze jest tak ładnie ułożone i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że były niechodzone i po prostu trzeba trochę posiedzieć na tych frędzlach, żeby one się ładniej układały. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o takich spodenkach. Mam zawsze mieszane uczucie. Czy to wygląda kind of beachy? W sensie nie wiem jak wam to powiedzieć. Czy to jest coś, co można założyć do koszuli, czy to jest coś tylko na plaży? Rzadko chodzę w jeansowych spodenkach, raczej w takich materiałowych, no bo właśnie przez tą możliwość zmiany rozmiaru, ale te bardzo mi się podobały właśnie przez te postrzępienia, więc mam nadzieję, że ten rozmiar 34 będzie trochę mniejszy, ale nie na tyle mały, żebym nie mogła mieć tutaj miejsca. Ostatnia rzecz z mojego bardzo szybkiego, nieprofesjonalnego haulu zakupowego.
Pojechaliśmy później do moich rodziców i mój tata, mistrz krawiectwa, skrócił mi ramionczka, przez co sukienka leżała absolutnie idealnie i oczywiście jedzie ze mną na wyjazd. Wróciłam do domu i stwierdziłam, że to już jest ten moment, kiedy powinnam już naprawdę poważnie się spakować, a nie tylko wykładać wszystkie rzeczy na stół czy na łóżko, bo tak to do tej pory wyglądało. Ale cóż mogę powiedzieć, naprawdę takie długie wyjazdy dużo bardziej mnie stresują niż te krótsze, bo jak jedziemy na przykład do Włoch czy do Bari, to mam takie, a to 2 godziny od nas, po prostu wezmę wszystko, co mogę się zmieścić w moim limicie i tyle. A tutaj na tak długi wyjazd i tak daleko jakoś totalnie miałam inne podejście. Przy okazji pierwszy raz mogłam wziąć inne kosmetyki niż te do 100 ml, więc miałam 2 kosmetyczki, a nawet 3. Do jednej próbowałam wcisnąć zdecydowanie za wiele rzeczy, ale koniec końców się udało. Wzięłam też jedną kosmetyczkę mniejszą z rzeczami do samolotu, no bo przy takim długim locie trzeba się trochę też umyć, ogarnąć, więc oto co zabrałam.
Dobra, powoli ogarniam pakowanie kosmetyków. Tutaj będzie moja kosmetyczka podręczna do samolotu, czyli takie małe rzeczy do umycia zębów, buzi, nałożenia kremu, ewentualnie korektora. Planuję się rano trochę pomalować, ale na drugi lot się zmyć ten długi i założyć sobie wtedy maseczkę, jedną pod oczy, jedną jakąś na buźkę. Generalnie W domu rzadko kiedy pamiętam, żeby używać maseczek, więc mam jakieś zbiory, dlatego biorę te dwie, które dostałam w jakichś paczkach gratisowo. Obie są koreańskie, nawilżające, jedną pewnie dam Matiemu. To i to leci do podręcznej, razem z tym lecą leki na astmę. Jakbym miała się dusić, coś na bólowe dolegliwości. Obowiązkowo suszone, <laughs> mokre chusteczki, ale też musimy jeszcze właśnie, zauważyłam, dokupić jakieś suche i to leci do tej kosmetyczki. To jest kosmetyczka numer 2 z moimi kosmetykami do makijażu i to raczej też będzie w podręcznym bagażu, a w nadawanym wrzucam tutaj wszystkie rzeczy. W ogóle odkradłam dzisiaj od mamy taki fajny pokrowiec. Boże, jak to się nazywa? Zuzia myśl. Kosmetyczkę, gdzie te rzeczy mogą generalnie stać na stojąco, a nie na płasko i zamykał się przed chwilą. Teraz nie wiem dlaczego, jak chcę Wam pokazać, to się nie zamyka. Jest taki, wiecie, turbo wysoki. Także to leci do nadawanego. Tu jest Mateusza kosmetyczka. Do niego oczywiście wrzucam jeszcze swoje jakieś rzeczy, bo mi się wszystko nie mieści. To są moje kosmetyki. Tutaj jak widać powoli mamy jakiś mały progres. Tu będą moje ciuchy, tu Mateusza ciuchy. On ma jeszcze swoją podręczną walizę, też pół z ciuchami, pół rzeczami. Tu jeszcze moje. Bagażu mamy ogrom, ale jedziemy na ponad, Boże, na 3 tygodnie jedziemy, plus bierzemy jakieś prezenty, plus ja biorę za dużo leków, ale lepiej tak niż tam szukać lekarzy. To nie jest tania sprawa. Wór leków najważniejsze jest. Kosmetyki są. Prezenty prawie są, jeszcze muszę właśnie po nie pojechać załatwić, dokupić jeszcze jedne leki, bo nie było ich w aptece i już jesteśmy coraz bliżej. <laughs> Jeśli chodzi o pakowanie jedzenia, to też nam całkiem dobrze idzie. W sumie po prostu wszystko wyciągnęliśmy i to raczej będziemy pakować sobie, gdzie nam się zmieści. Wzięłam sobie też zapas orzeszków skoro, tylko je przerzucam do takiej foliowej torebki i mam nadzieję, że jeszcze zdążymy przed wyjazdem cały ten bajzel ogarnąć. Oto jest to. Najważniejsza rzecz załatwiona.
Ostatni cel, czyli wyjedzenie wszystkiego z lodówki, poszło wieczorem pomyślnie. Na śniadanie zjadłam nocną owsiankę z dodatkiem cornflakesów, wypiłam swoje ziółka i zaczęłam się w niedzielę z samego rańca o godzinie 5:50 pakować. I to było już takie ostateczne pakowanie. Zapakowałam swoje klapeczki, zapakowałam już kosmetyki, byłam już totalnie, totalnie gotowa, żeby po prostu pójść, umyć się, ubrać, zamknąć walizkę i wyjść na samolot. Ale niestety nie udało się to, bo
ODWOŁALI NAM LOT. Jesteśmy tutaj, powinniśmy być teraz w samolocie naszej pierwszej destynacji, czyli do Londynu, gdzie mieliśmy się przesiąść w kolejny samolot, ale niestety ja sobie wstaję rano i dostaję SMS-a lot odwołany.
Nie, no to było fatalne, bo już był stres od kilku dni, ostatni tydzień nawet. Ja też boję się latać, więc w ogóle dla mnie jeszcze stres taki od strony samego lotu, Zuzia z kolei od strony takiej organizacyjnej przed lotem, więc już kilka dni mieliśmy tak turbo emocjonalnie na wysokim poziomie i idziemy spać też tak strategicznie późno, żeby być niewyspanym, żeby łatwiej było usnąć w samolocie. I o 5:50 się budzę, przebudzam się w zasadzie, bo słyszę głos Zuzi: Mateusz, odwołali nam lot.
No i myślałem, że to w sumie zły sen, ale chyba się okazało, no jakie chyba.
Ja też myślałam, że to jakiś fake. To tak wyglądał ten SMS, ale tam był podany link, ja kliknęłam w linka i było: wybierz nową datę swojego lotu. Tak po prostu, żadnych wyjaśnień, co jest nie tak, dlaczego tak. Zmień datę swojego lotu i nie ma lotu dzisiaj, nie ma lotu jutro. Pierwszy lot możliwy jest 1 sierpnia, także cała nasza podróż skraca się o 2 dni. I ja szczerze modlę się tylko, żebyśmy faktycznie polecieli za te 2 dni. I jestem ogromnie wdzięczna za to, że mamy możliwość mieszkania tam u rodziny, a nie mamy żadnych hoteli zabukowanych, żadnych pociągów dalej i że mieszkamy w Warszawie niedaleko lotniska, bo inaczej to sobie nie wyobrażam tego.
Szczęście w nieszczęściu to nie mieliśmy nic zarezerwowanego na zasadzie, że zapłaciliśmy za to wcześniej, więc nie mamy teraz aż takich problemów, żeby po prostu wszystko odwoływać, komunikować się z hotelami, transferami, jakieś auto czy cokolwiek, jakby tego nie mamy.
Poza lot.
To jest mega ułatwienie. Natomiast no, skracają nam się wakacje, mamy wzięty urlop, który nam w sumie przepada, bo tak to moglibyśmy normalnie pracować. Plus jakby no wiadomo, te wszystkie stresy, przygotowania, teraz 2 dni życia na walizkach, no jest tak średnio, ale mamy nadzieję, że uda się chociaż uzyskać jakieś odszkodowanie w zamian za opóźniony lot, bo generalnie Wam przysługuje prawnie, jeśli lot jest odwołany powyżej, nawet nie odwołany, jeśli jest opóźniony powyżej 3 godzin, to macie prawo ubiegać się o odszkodowanie, w zależności od lotów, czy są po Europie, czy międzykontynentalne. Macie różne stawki odszkodowania, więc warto zawsze sobie o tym doczytać i w takiej sytuacji po prostu się o nie ubiegać.
No my mamy o tyle tą przewagę, że jesteśmy właśnie młodzi, ogarnięci z internetem, z komputerami i tak dalej, ale jak sobie pomyślałam o tym, że taki mój dziadek właśnie lata tymi liniami do Polski i tam do swojego domu i jak mu się coś takiego dzieje, on nawet nie potrafi SMS-a napisać. Jakby on miał dzisiaj próbować się tam dodzwonić do tego British Airways, bo powiem otwarcie, jaka to linia lotnicza. Nie wiem, czy to tak się im zdarza często, czy to po prostu my mamy takiego pecha, ale po prostu współczuję wszystkim, którzy coś takiego musieli przeżyć i właśnie nie radzą sobie z komputerem, bo my próbowaliśmy się przez godzinę dodzwonić najpierw do tej linii lotniczej, żeby w ogóle coś ustalić. W sumie dodzwoniliśmy się już po tym, jak wszystko sami załatwiliśmy.
Lot mamy finalnie we wtorek z samego rana, więc mam nadzieję, że nic się nie wydarzy, bo teraz to opóźnienie, odwołanie wynika prawdopodobnie ze strajków, które się odbywają w UK całym na różnych lotniskach. Prawdopodobnie to był powód. Nie mamy oficjalnego takiego statementu ze strony linii lotniczych, więc też ciężko nam Wam <laughs> powiedzieć i sobie, co się stało, ale liczymy na to, że we wtorek, teraz jak oglądacie ten film, to jest wtorek, bo tak planujemy go wypuścić. Prawdopodobnie w tej chwili jesteśmy już w locie i mamy nadzieję, że tak będzie i wszystko możecie na bieżąco śledzić oczywiście u Zuzi na Instagramie, bo tam będzie relacja na bieżąco, będziecie mogli zobaczyć, co się dzieje, a do Was wracamy, mam nadzieję, już w kolejnym filmie prosto z tej destynacji.
Zapraszam oczywiście, Zuza Gardocka. My już będziemy w wakacyjnych nastrojach, a nie takich trochę grobowych, ale ten dzień i kolejny jutrzejszy wykorzystamy na jakiś czas ze znajomymi, z rodziną i po prostu reset przedwyjazdowy po tym naprawdę hardkorowym tygodniu, bo ja tutaj próbowałam dla Was coś nagrywać w trakcie tego tygodnia, ale jest tego tak mało, bo naprawdę ja cały czas biegałam, pędziłam i mój mózg jest dosłownie usmażony, więc jak jeszcze rano to <laughs> zobaczyłam, to naprawdę nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. W sensie to już nie było coś takiego, że chciałam płakać, tylko po prostu nie wiedziałam, co się dzieje. Zamykamy ten etap, cieszymy się z pozytywów, bo jest ich mimo wszystko trochę. Nie jesteśmy w najgorszej sytuacji. Dalej będziemy mieli nasz wyjazd i wakacje, mam nadzieję już za 2 dni, więc widzimy się z Wami w kolejnym odcinku. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa!